No siema, z tej strony Włodar i witam Ciebie w kolejnym odcinku serii Tip, Tricks and Parkour. Zanim zaczniemy, chciałbym bardzo Wam wszystkim podziękować. Dobiliśmy właśnie do stu subskrypcji. Mega mnie to jara, mega mi to daje kopa do działania, więc wszystkim Wam bardzo dziękuję za wsparcie, za lajki, za komentarze. Mam nadzieję, że pociągniemy jeszcze o wiele, wiele dalej. Dobrze, a teraz przejdźmy do odcinka. Dzisiaj poruszymy sobie obszar. Będą to trzy obszary, także będzie lumber, będzie farmland oraz port. Zobaczycie fajne spoty, fajne jump spoty, jak, jak po prostu zajść gościa od tyłu, aby po prostu nie spodziewał się, że stamtąd przyjdziemy. Zapraszam Ciebie do oglądania. Więc lecimy, zaczniemy sobie od lumber, od tego, które widziałeś na samym początku e, filmu. Otóż jeżeli gościa mamy na górze, e, warto wskakiwać sobie po prostu tędy, e, niż wchodzić normalnie schodami. Jeżeli nie mamy samochodu, wystarczy, że wskoczymy sobie tutaj na tą skałę, e, możemy następnie na murek, e, wystarczy, żeby dostać się na ten daszek, również nawet z tego daszku możemy sobie przeskoczyć, e, a dalej już po prostu jak było widać, wow, prawie spadliśmy. Dalej już po prostu skakujemy tutaj. E, oczywiście możemy też wejść tu drabiną, ale wtedy będzie nas słychać. E, tutaj natomiast mamy element zaskoczenia. Powiedzmy sobie, że jesteśmy tutaj przy sklepie e, i wiemy, że goście znajdują się tutaj po drugiej stronie. E, oni z drugiej strony tego budynku mają drabinę, mogą wejść na górę. Natomiast my z tej strony możemy sobie użyć tutaj tej ciężarówki. Rany. Nie wiem, czemu skoczyłem w bok. E, I spokojnie stąd już skakujemy sobie e, po daszkach. E, w momencie, gdy gość na przykład chciał wchodzić sobie po drabinie, no to my mu tutaj wchodzimy na czapkę. Oczywiście, jeżeli ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka, e, bardzo zapraszam. Natomiast też tutaj powtórzę, e, w takich budynkach quarry, jeżeli chcemy się dostać na dach, bardzo prosta sprawa. Wystarczy, że e, znajdziemy takie schodki, e, bo po nich możemy wejść sobie tutaj na tą barierkę, następnie złapać się daszku i w ułamkach sekundy e, wchodzimy od razu na dach. E, możemy już e, z tego, tego high grounda e, wykorzystywać. Bardzo często zdarzało mi się, że walki się toczyły gdzieś tutaj na górze, natomiast ja byłem na dole, chciałem się tam szybko dostać. Możemy oczywiście biec naokoło, gdzieś tam na schodki, gdzieś na drabinkę, a możemy też skoczyć tutaj po tych daszkach po prostu na górę. O. I mamy też taki skrócik, dzięki temu nie będzie wiadomo, że przychodzimy gdzieś stamtąd. Bardzo często też na lumber, e, dokładnie w tym miejscu e, mamy kontrakty lub skrzynki do zgarnięcia, natomiast na ten daszek no z tej strony twórcy nie stworzyli po prostu żadnego wejścia. Natomiast żeby tutaj wejść, e, możemy sobie użyć z tyłu tutaj naszego wózka widłowego. E, Gdy na taki wózek już sobie wskoczymy, no to po dachach możemy się na spokojnie przedostać na tamten daszek, zgarnąć nasz kontrakt, który chcemy, czy też skrzyneczkę.
Także jak widzieliście, przypadkowo odkryłem fajnego spota, gdzie po prostu e, można powiedzieć <laughs> mamy takie W H, widzimy, że ktoś się do nas zbliża, e, także wystarczy sobie tutaj wskoczyć na te szafeczki e, i wszystko widzimy. Jeżeli mamy gości w tym budynku e, i chcemy się tam dostać od razu na górę, e, możemy sobie wykorzystać tutaj e, nasz budyneczek obok. Wystarczy, że wskoczymy sobie tutaj na dach, przebiegniemy sobie na sam koniec e, i z użyciem spadochronu e, oraz lepiej odwrócić się też bokiem, na spokojnie dolatujemy tutaj i od razu wchodzimy na górę. Jeżeli ktoś się ustawi tutaj, no to nas nie zauważy. No i oczywiście na Lumber mamy też nasze ulubione domki, czyli żółty domek, e, biały domek. E, jeżeli nie oglądałeś poprzedniego odcinka, możesz zobaczyć więcej akcji, jeżeli chodzi właśnie o takie budynki. Natomiast na szybko pokażę Ci, jak zdejmujemy gości tutaj na górze. Natomiast w drugim budynku e, możemy sobie zauważyć tutaj po drugiej stronie e, palety, po których możemy sobie e, bardzo prosto e, wskoczyć od razu na górę i nie bać się, że ktoś będzie nam kampił tutaj na schodach. Czasem przy domkach mamy też taki płotek, który możemy sobie wykorzystać, aby szybko po prostu zająć high ground, e, aby szybko po prostu wskoczyć na górę. Tak na szybko wtrącę dwa słowa. Jeżeli podoba Ci się odcinek, fajnie, jeżeli zostawiłbyś lajka, e, jakiś komentarz, może coś chciałbyś zobaczyć. E, no a jeżeli podoba Ci się content, który tworzę, zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału, aby po prostu zobaczyć e, więcej, aby być na bieżąco z materiałami. Słyszałem nieraz stwierdzenie, że Farmland to jest raj dla kamperów. E, Ja natomiast bardzo tę miejscówkę lubię, dlatego że e, kamperzy to dla mnie bardzo prości przeciwnicy, z racji tego, że taki gościu z reguły, który siedzi w domku i kampi, spodziewa się, że wyjdziemy po prostu mu tylko z jednej strony. Natomiast my bardzo prosto możemy wykorzystać otoczenie, aby go e, zmylić. Także pierwsza opcja, e, zaraz e, w miejscu, gdzie często jest sklep, wystarczy użyć płotku. Kolejny domek, kolejny płotek, natomiast tutaj e, tak po prostu na niego nie wskoczymy. Musimy sobie użyć beczki. E, gdy już dostaniemy się na płotek, możemy wskoczyć na dach budynku, a z tego dachu, no tutaj już możemy dostać się na przykład do okienka, po prostu cofając się tutaj do tyłu i wciskając spację w odpowiednim momencie. Gościu, który siedzi i patrzony jest we schody, no to po prostu nie ma wtedy szans. Tego chyba nie muszę pokazywać, e, widzieliście to już wcześniej, natomiast tutaj zamiast palet mamy po prostu stogi siana.
Bardzo często też mamy sklep w tej lokacji, natomiast wiadomo, że przed użyciem sklepu warto jest sobie sprawdzić, wyczyścić otoczenie i tutaj w tym otoczeniu też możemy sobie wykorzystać e, na przykład taki płotek. Wskakujemy sobie wyżej e, i po prostu tutaj w momencie, gdy siedzi jakiś gościu, go zdejmujemy. Możemy też skoczyć przez tą skrzynkę. E, bardzo prosta sprawa. I tak samo ten domek, chcielibyśmy się tutaj dostać oczywiście na górę. E, tutaj no, troszeczkę trzeba e, odbiec troszeczkę dalej, e, natomiast e, też wtedy na spokojnie e, wskakujemy sobie od góry. I tak to wygląda. Standardowo widzimy stok siana przy domku, więc myślimy, jakby go tutaj wykorzystać. No tutaj metoda bardzo prosta, ponieważ domek jest bardzo podobny, e, z tym, że tutaj jest domek po prostu z piwnicą. Mamy na farmlandzie trzy takie większe stodoły, jedna jest tutaj, druga tutaj, trzecia tutaj. Na wszystkie bardzo prosto jest wskoczyć i to z różnych stron. Praktycznie z czterech stron tej stodoły można sobie wskoczyć. Dla przykładu pokażę Ci tutaj właśnie jedną z nich, gdzie też po stogu siana wskakujemy sobie na taki daszek i tu już po prostu z tych daszków możemy sobie wejść naprawdę wiele miejsc. Kolejny stok siana na daszek, tak? Tutaj stok siana, pyk, możemy sobie też wejść na daszek. I z tych okienek no na pewno będzie prościej, niż byśmy próbowali tymi schodami. Kolejny stok siana. O. Dobra. Nic trudnego tutaj na pewno nie ma. Jeżeli nie stok siana, wykorzystujemy wszystko, co będzie blisko domku. Nawet w przypadku takiego złomka możemy na spokojnie wskoczyć na górę po prostu. O, ho, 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 ale byśmy spadli. W momencie, gdy mamy gościa na górze, no to wykorzystujemy sobie daszek. Pyk. Jak widzicie, nie wiem, czy jest za bardzo sens, żeby to dalej tłumaczyć, bo zasada jest wszędzie taka sama. Mamy płot, mamy stok siana, możemy wskoczyć na dach, na wyższe piętro, czy to właśnie w takim budynku, mm. czy to w takim budynku. Wystarczy nam płotek i możemy dostać się wszędzie, a tych płotków tu jest naprawdę, naprawdę sporo. Jesteśmy już na porcie, tutaj niestety nie mamy zbyt wielu parkourów, ale pokażę wam naprawdę fajny trik. Pierwszy to jak szybko dostać się tam na tamten dach. E, otóż, jeżeli też nie wiecie, to po takich ciężarówkach możemy sobie bardzo prosto wskoczyć tutaj na górę. E, następnie wystarczy, że wskoczymy sobie na ten dach. Jesteśmy już troszeczkę wyżej. Teraz nam niewiele brakuje. Oczywiście tutaj no jest drabina, po której niby można wejść, ale jeżeli ktoś siedzi na tej drabinie, no to będzie nas słyszał. Więc my po prostu możemy sobie wskoczyć tędy, pyk, jesteśmy tutaj na górze.
Mamy też takie hangary na porcie, tutaj często toczą się walki i teraz możemy sobie tutaj znaleźć fajną miejscówkę, gdzie po prostu sobie siądziemy e, i goście mogą się nas do końca e, nie spodziewać. E, wystarczy, że wskoczymy sobie tutaj e, i następnie tutaj na tą belkę. Teraz w momencie, gdy ktoś będzie na przykład wchodził do tego hangaru, no my tutaj zgarniamy go z góry. Ok, i teraz taki bonusik, jeżeli znajdujemy się na porcie, tutaj w okolicach e, tych kontenerów, gdzie mamy sklep, e, jest taki bonus, który możemy sobie wykorzystać, żeby skoczyć wyżej. E, otóż potrzebne nam są do tego e, tarcze. No niestety nie jest to zbyt proste, e, ale gdy już mamy taką tarczę, możemy sko- sobie skoczyć tutaj, e, wstawiamy drugą i jesteśmy jeszcze wyżej, stąd już po prostu mamy super widok.